Film Grenlandia 2 nie ma sensu. Świat post-apo, woda zanieczyszczona, powietrze zabójcze, nie ma jedzenia, no i nie ma schronienia. Rodzina żyje pod ziemią od 5 lat, mają tam przyjaciół, pracę, relacje. Nagle bunkier się rozpada z powodu trzęsienia ziemi. Rodzina ma gdzieś pozostałych i ucieka samotnie. Nikomu nie daje znać, jak uciec z bunkra. Później cudem udaje im się wejść do łodzi ratunkowej, mają popłynąć do Anglii. Nagle okazuje się, że zabrakło paliwa na środku oceanu. Panika, bo są zdani tylko na prąd. Z powodu tej paniki poszli spać, to ma sens. A po obudzeniu okazuje się, że nagle są w Liverpoolu i o, mają wiosła. Mieli cały czas wiosła. Nie byli zdani na prąd, tylko że nikt nie wyjął wioseł. Świetnie. W mieście okazuje się, że jest chaos i bunt, no i strzelaniny, więc uciekają i spotykają kolesia o obiecującym w kontekście katastrofy imieniu Obi. Co też ciekawe, Obi ma w swoim samochodzie różne gadżety, które są bardzo przydatne, także imię było adekwatne. No i nagle zaczyna wiać wiatr, który jest tak silny, że rodzina musi trzymać się drzew, żeby ich nie zwiało. Dosłownie muszą się wszczepić w drzewa, żeby ich nie zwiał ten ogromny wiatr. Ale Obi jakimś cudem biegnie pod wiatr, aby ratować swój dobytek, no i umiera, bo trafiła go jakaś skała. Oczywiście, bo to była tylko postać do zabicia, <laughs> której rzeczy się przydały. No i rodzina idzie dalej do znajomej, która mówi, że ciężko z prądem, ale za to cały rok napieprza światełkami choinkowymi w całym domu. W tym momencie wychodzi na jaw, że postać Butlera jest chora i zostało mu 6 tygodni życia. Stwierdzili, że on chce zobaczyć, czy coś jest w kraterze. W kraterze po apokalipsie, bo w tym kraterze mogła podobno odrodzić się natura, więc rodzina postanawia, że jedzie dalej. Dojechali do jakiejś przepaści i mostu, przy budowie którego uznano, jak może wyglądać najbardziej niebezpieczny i niefunkcjonalny most ever. Zrobimy taki. Idą dalej, spotykają pana Francuza, którego imię jest nieważne, ale w kinie roboczo nazywaliśmy go Leroy Merlin, tak żeby było w temacie budowlanym. Leroy Merlin ma córkę i postanawia wysłać ją z tą naszą główną obcą dla niego rodzinką, po to, żeby jechali razem do krateru, bo tam ewentualnie mogło odrodzić się życie. Nikt nie wie, ale tak mogło być. Po drodze ojciec uczy syna, że podczas pochówku mówi się jakieś piękne, improwizowane wiersze. Syn się dziwi, ale przyjmuje to do wiadomości, a my jako widzowie wiemy już, że to się przyda, to się na pewno przyda, ten wątek się przyda. Jadą dalej, ale oni nie mają takiego odruchu, żeby starać się nie wyróżniać podczas apokalipsy, kiedy każdy jest twoim wrogiem. Oni po prostu mają wywalone. Więc dostają co chwilę po dupach od kogoś, spotykają wojsko, ale jeden oficer stwierdza, że skoro oni chcą jechać do krateru, no to on ich przeprowadzi przez pole bitwy, przeprowadzi ich przez po prostu pole bitwy wojennej, no bo to ma sens, oczywiście każdy by tak zrobił. No i rodzina dociera do obozu, a w obozie okazuje się, że żeby dostać miejsce w autobusie do tego słynnego krateru, wystarczy po prostu ładnie poprosić, wystarczy, żeby Butler powiedział, o wiesz, my tyle przeszliśmy, proszę, proszę, proszę. No i ten facet, który tym rządzi, stwierdza, dobra, to se jedźcie. Po drodze autobus zostaje ostrzelany, no i Butler dostaje kulę. Mimo tego udaje mu się pokonać 3 facetów z bronią. Docierają do krateru. Wtedy, oczywiście to już był czas, Butler umiera, a syn improwizuje coś w stylu, no niech mu trawa zawsze świeci na słońce, a wiatr lekkim będzie i wszyscy się cieszą i są zadowoleni. No i odchodzą w stronę krateru, gdzie oczywiście okazuje się, że rzeczywiście jest zbudowane piękne miasto i nawet jakiś, nie wiem, akwapark. Wszystko skończyło się dobrze, może nie do końca dla głównego bohatera, ale przynajmniej prawdopodobnie nie dostaniemy trzeciej części.